Gdzie jest nasza Wednesday? Zaraz zrobimy jej najlepszy makijaż w życiu. Co tu się dzieje? Co wy tu robicie? Dlaczego zakłócacie mój sen? I dlaczego się śmiejecie? Co to ma być? Jak mogliście? A tej pokracznej dłoni brakuje ładnego manikiuru. Trzeba natychmiast pozbyć się tego okropnego makijażu. I złapać tę bandę żartownisiów, którzy uważają, że nic im za to nie będzie. Stać! Czekajcie! Tu jest jakiś pokój! Patrzcie na te wszystkie pudła! Wednesday na bank nas tu nie znajdzie! Chowamy się! Aha, drzwi są otwarte. Myślicie, że nie zemszczę się na was, jeśli ukryjecie się w tych pudłach? Mylicie się. Tu na pewno ktoś jest. A masz! A masz! Nie, tylko nie we mnie, tylko nie we mnie! Nikogo nie ma, ale nie szkodzi. To jeszcze nie koniec. Mam tu całą masę narzędzi, których na pewno użyję, żeby odnaleźć każdego z was. I rączka pomoże mi to zrobić. Zaczniemy od kija baseballowego. Co się dzieje, rączka? Masz rację, kij jest zbyt banalny. Młot Tora to zupełnie inna sprawa. Dobra, teraz znajdę wszystkich, którzy się tu ukrywają. Gdzie ona jest? O, wiem! W tych pudełkach są malutkie dziurki. Mogę ich użyć, żeby znaleźć drogę do wyjścia. Mam! To jest moja szansa! Co to było? Chyba mi się coś wydawało. Nie, nie mogło mi się wydawać dwa razy. Co tu się dzieje? Czy mam zwidy, czy to pudełko się rusza? Strasznie mnie to wkurza. Stać! To pudło zaraz zostanie porażone piorunem. Ojej, jeszcze nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem. Znalazłam, więc to pudło naprawdę się ruszało. Quentin, miło było cię poznać. Do widzenia.
Czego tym razem użyć do szukania? Może ta urocza zabawka pomoże mi kogoś znaleźć? Nie, zabawka jest zbyt słodka. Użyję chyba tej ostrej kredki. A jeszcze lepiej, jeśli tych kredek będzie więcej. Wtedy na pewno znajdę wszystkich, którzy mnie pomalowali. Dobra. Sprawdźmy. Pierwsze pudło. Niestety puste. Ale w drugim na pewno kogoś znajdę. Znowu pusto. To niemożliwe. Dlaczego ja mam takiego pecha? W tym pudełku jest dziura. Chyba mam przechlapane. Ktoś na pewno przez nią podgląda. A, to boli! Zaraz wykurzę stąd kogoś. To straszne! W końcu nie na darmo przyniosłam ze sobą kilka kredek. Na pewno uda mi się zmusić tego kogoś do wyjścia z pudełka. Aj! Najwyższy czas stąd zwiewać! Wiem, ta kredka jest dość ostra, więc dzięki niej wyjdę stąd niezauważony. Mam nadzieję, że szalona Wednesday mnie nie zauważy. Mary, wcisnę się tutaj. Cicho, bo nas znajdzie. Gotowe. Co to jest? Kurczę, wymknął się. Kość? Nuda. Siekiera? Banalne. Rączka, czego ode mnie chcesz? Mmm, czy pod tym pudełkiem jest coś ciekawego? Zobaczmy. O, proca jest naprawdę fajna. Brawo, rączka. To świetny pomysł. Na pewno teraz kogoś znajdę. Dostanie z arbuza. To będzie bolało, ale następnym razem nie będą się ze mnie nabijać. No to szykujcie się. Tylko nie we mnie. Aj, babciu, to jest zły moment, wyłącz się. Bingo! A masz!
O nie! Babciu! A przez ciebie mnie znaleźli! Trafiony, zatopiony. Tym razem użyję starego, dobrego miecza laserowego. Z pewnością nikt się przed nim nie ukryje. Pusto. A co mamy tutaj? Znowu pusto. Gdzie się wszyscy schowali? Nie, nikogo tu nie ma. Znalazłam. O nie! Pomocy! Dziwne. Dlaczego tu jest pusto? Wystarczy, proszę! To jest po prostu niemożliwe. Tam musi ktoś być. Ktoś, ale na pewno nie ja. Głupi miecz oślepił mnie. Poradzę sobie bez niego. Uff, pofarciło mi się. Nie pofarciło, znalazłam cię. Wednesday dobrze się spisała. No dalej. Nigdy w życiu nie umiałam obsługiwać gaśnicy. Z kolei szpada jak najbardziej mi wystarczy. Uważajcie. Zostało ostatnie pudełko. Teraz na pewno nas zasztyletuje. Pomóżcie! Czas przypomnieć sobie troszkę szermierki. Co się dzieje? Zrobię tak, że z tego pudła nic nie zostanie. O nie! Proszę, nie rób nam krzywdy! Wiemy, że przegraliśmy! I sorry za nasz wygląd. Te koszulki były w porządku. Wszystkich znalazłam. Mówiłam, że to zrobię. Subskrybuj kanał multi do Challenge, bo właśnie tu czekają na ciebie bohaterowie, którzy poprawią ci humor. I koniecznie napisz w komentarzach, która runda najbardziej ci się podobała. Do zobaczenia! Pa, pa!